Dobra, witam serdecznie z tej strony Łopiec. W tym odcinku nagramy. W tym, w tym odcinku pokażę update w P C D. Tak od razu pokazuję, jak wygląda ten dealer. I to... Aha, myślałem, że to ja. Nie, dobra. Renault. Jest jakieś nowe auto chyba? Renault Trafic. Nie gwarantuję. dziewięćdziesiąt B M G, to jest B M G. B M Volks... Ja ją chyba... No kurde! Merc... Nie no. Nie, nie, nie... Nie... No mój, teraz mój Mercedes kosztuje taniej. I... No, <laughs> ale dobra i tak. Audi to jest kurde gówno lepsze. I musi być to i do, i to i tak. Ten bolid, czyli ten Niemiec, Deutschland, Deutsch, Deutschlander, mam w planach go kupić w ferie. W ferie mam na nie, chcę na niego uzbierać codziennie o siedem, od codziennie w ferie od siedemnastej do dwudziestej drugiej będę jeździł na, na tirze i zbierał na to B T. Nie ma, że nie będę zbierał na to B T, bo muszę ją mieć, bo czterysta pięćdziesiąt koła, a ten bolid już kosztuje, kurde, nie dość, że można go sprzedać za czterdzieści trzy koła, a kosztuje sto czterdzieści pięć, to jeszcze wstyd takim jeździć teraz. Bo to jest droższe, to jest jeszcze V-Maxa mu zmniejszy je. To teraz, to teraz te Audi jest droższe od tego. A więc pojedziemy tym wstydem jakby. No. Ale dobra. O kurde. To bot? Nie. To bot? Nie, nie bot. <clears throat> Jakie dźwięki. O kurde.
Ja ogólnie tego Merca zmienili. Ale dobra. Teraz tak, trzeba uważać na Azor, na, skoro policja to są ps, psy, to ja na y, policji mówię Azory. Bo teraz Azory jeżdżą normalnie na kółkach. Tam jest Dino, tutaj znowu jakiś kemping. Ła. Wy... Wyjeżdżaj. Ej, nie, no środek ładnie wygląda. Zmienili. Dobra. To jest Darłowo? Tylko Domasławice? Czy Rusko? Nie, to jest Rusko. Łe. Dobra. O kurde. Ładnie. Tirowa. Skąd oni biorą te tiry? Niby z tego miejsca. Co, tutaj też się tiry nagle zaczęło? A bo to Rusko takie duże. A tu się chałupa buduje. O! To jest Rusko? Czy Domasławice? Bo ja nie patrzyłam. Nie, bo to chyba Rusko, czy Domasławice? To są Domasławice już. Dobra. Dobry. Dobra. Tablica informacyjna, budowa, budynek mieszkalny je, jedu, jedne, jedner, adres Domasławice, pozwolenie na nadzór budowania Amax. Admina, oczywiście admin, który współpracuje z tym zrobieniem P C D i inwestor Dogesu, czyli twórca gry, wykonawca koncepcji Amax S A, kierownik budowy P P Pows, P P Powski, kierownik, kierownik budowy, kier-, a robot, kierownik bu-, budowy, to jest P P Powski. Nadzoru projektu aneksji oficjalne, okręt Inspe-, Inspekcji Pracy, nie wiem. Tylko szkoda, że to... Co? Ej, bo to gdzieś powinien być taki fajny la-, Nie, nie wiem, czy to w Domasławicach jest taki... Nie wiem, czy to jest easter egg. Co? Ale to gdzieś jest Freddy Fazbear.
Dobra, pali. Ktoś we mnie przy... Aaa! Och! Sko skąd tu... Ej, to jest chyba jakiś... To się chyba... A, no tak, bo tam jest wiatr. To się chyba gdzieś tir respi. No, czemu? Jak ja dawno tym bolidem... No, chcę to... O! Zresztą zaraz widzisz, że tym bolidem się nie da jeździć. No jeszcze śnieg pada. Na zdrowie. Na zdrowie! Pewnie znasz. Ej, co? A, no tak. Aha. O kurde. To są prawdziwe... O nie, to są do... Aha, dobra. Wiem, o co kaman. To są Domasławice chyba odwzorowo... odwzorowane z reala tak dokładnie, a nie tak jak kiedyś chyba. Serio golf? Eee. Wyjedziesz? Zaraz będziesz mi reporter strzeli. Eee. Film, który w piątek pewnie się będzie długo wstawiał, bo takie życie. Czyli to jest prawdziwe... Gdzie to jest Freddy Fazbear? Ej, no i chyba jeszcze raz muszę obejrzeć W P C D Polska, żeby zobaczyć, gdzie jest ten Freddy Fazbear. Bo gdzieś tu był. Tir. Dobra, Domasławice to już się kończą. Tutaj? To są jakieś... Czyli tak. Ej, to... O, jak to... Dobra. Czyli tak, rozwalona brama. Toyota. Taka... Jak wygląda wnętrze tej Toyoty? Wykradli wnętrze. Kurde, <laughs> gdzie jest Freddy Fazbear? pięćdziesiąt razy chyba będę szukał Freddy Fazbeara. Jak ktoś nie zna tego, co, tego miśka, co, co takiego miśka, człowieka, co mówi o cholera, czy to Freddy Fazbear, to współczucia. Kurde. A może to tam trzeba było jechać?
Stro- tak, to chyba tędy. Nie wiem, czy to było. To jest... To jest Freddy Fazbear. E, myślałam, żeby... Myślałam, że tego... Myślałam, że zrobią tego easter egga tak, że będzie o cholera, czy to Freddy Fazbear. I do ciebie P C D Polska to po prostu zmontował. Bo jak przychodzę... Albo czekajcie. A może i... Idziemy. E, powiem. Kurde. Niestety, ale nie powiem. O cholera, czy to Freddy Fazbear. Dzień dobry. No nie. Jobs Tracker. Lecimy na trackerskiego. Nic się tu nie zmieniło. <laughs> No dobra. dziesięć minut filmu. A teraz... Dzisiaj sobie trochę też dorobię hajsem. Czemu w dealerze samochodów jest... Czekaj. Oprócz tego i... Nie, dobra. Kurde, ogólnie w Sylwestra od siedemnastej do dwudziestej trzeciej to ja mogłem y, akurat robić tego, tego. Na tym evencie, żeby mieć chociaż ciężarówkę, to jest jeszcze job bonus, to można dużo dostać. A u mnie jest standard bogatość ciężarówki, którymi się mruga. Tymi? Tylko? Czekaj, światło, co? Czekaj. O. Dobra. Bierzemy paczkę do... E, po, Boże. E. A. Sorry. Ha, sorry. Dawno w P C D nie gr-, jo, w P C D dawno nie grał. E. Ogólnie jest tak. Nie mam nic nowego. No to darmowo.
O! Chłopie, jesteś nagrany. Współczucie życiowe dla niego. Co z tymi prezentami? No, eventu już raczej nie ma. Event, ogólnie event się skończył. Jeden bit, czekaj. From. Nie wiem, nie chcę się tego tutaj. No, event się skończył i tak to trzeba... Ja nie wiem, to trzeba by było chyba grać codziennie. No chyba, że... Ja mogę w sumie w Sylwestra uzbierać chociaż na jakieś auto wreszcie, na jakieś auto eventowe. Dobra, na Wielkanoc może. O kurde. To jest, słyn-, jest tutaj słynny The Rock. Rock. O kurde. Problemy. Ogólnie po raz kolejny powtarzam, ale wreszcie Domasławice w P C D wyglądają jak, do, jak Domasławice w realu. Oczywiście wiem, że mapa się zmieniła. Oczywiście nie wszystkie osoby lubią zmiany w mapie, ale no, zależy kto lubi. Czekaj, kamera. Pobawimy się w piękna tirowca. Czyli tak. Dwa lata zbierania na auto, które teraz już leci za czterdzieści pięć koła. No, rewelacja. Normalnie będzie tego meczu z zbieranie, nie? Tylko ej, ja muszę chyba włączyć radar przy, y, przeciw Azorowy. Bo gdzie, bo dla, są, dobra, są nowe boty. Volkswagen Transporter i ciężarówka Mercedes jeżdżąca z przyczepą. Wreszcie nie ma takiej półciężarówki. Jak to tam mówię? Nie wiem, no ja mówię, no to tandem albo coś. I jest minus, bo teraz będą jeździć Azorki. I jest problem, bo trzeba jak przy... No panie... Nie pozdrawiam, to pozdrawiam te-, tego kierowcę, chociaż zbija. Tylko ciężko w ogóle trafić na Azorki, bo nie wiadomo, gdzie te Azory mogą być. No chyba na nich fotoradar działa, bo jak się przejedzie obok nich, to... Czyli tak.
Czyli to jest, mniej więcej wiem, jak wyglądają przyczepy, ale jest tak. Przyczepy wyglądają tak, tylko jest tak, darmowo Port Speed chyba. Czyli kontenery są takie, nie wiem, mogą być niebieskie. Ale też może być przyczep, wersja taka, może być wersja przyczepy taka jak, taką przyczepę jaką ja mam na tirze. Tylko z kontenera, tylko z dwoma kontenerami. Więc... Wolf. Tylko ciężko będzie na, tych, na te Azorki trafić, bo one mogą teraz chyba być. Na P C D Polska macie u niego film. Z P C D, z tego update'u, więc on tam pokazał te dwa nowe boty, ale nie, no chyba, że z tymi autami to już było dawno. Że mam auto, które jest drugie, może auto, to moje auto nie jest takim cudem, ale no. A tu co? Chyba wypadek. Czemu po tym update'cie auto co... Co? Ale tu fotoradaru nie ma. No chyba, że policja. Co jest? Tu fotoradar stoi? Nie wiem, no ja się do tego zbliżam. Tu coś nie pasuje. Policja gdzieś jedzie, czy co? <laughs> Bo ja nie wiem. O co chodzi? No wiem, że do... O co chodzi? <laughs> Czy tam było zdarzenie z policją? Czekaj. Się...
Jak była ta... Ej, bo... Nie, to nie policja. To się do mnie zbliża? O co chodzi? Czy to... To jest bot. To jest bot. Więc o co chodzi? Chyba że to policja nieoznakowana, ale... Ale z tego co wiem, to tu jeździ oznakowana policja, więc o co chodzi? Oczywiście pomijając koszty paliwa, więc ja tam nie wiem, to pięć godzin, no to chyba tirówka, ta tiróweczka to chyba straci prędzej paliwo, niż ja, za, niż ja kupię te auto. No co jest? Pojadę tym razem tędy, bo coś mi tu śmierdzi. Ej, ja się chyba, ej, bo ja się do tego zbliżam. Co? No co trąbi? Kurde, drifterzy. No wiem, że to się mówi na słowo na K, Q, nie, nieważne. Kur. Ale no. Ja pierdź, po poniedziałek. Bym się bardziej cieszył. Rekord. Są takie przyczepy i jeszcze są jakieś tam. Tirowiec stoi. Strefa ruchu. To ja sobie ustanę na środku. A bo to... Nie. Tutaj się tiry... Tiry nie ryż. Pogoń Szczecin. No tak. E. Kibel. No ale do ki... A co jakby mi się zachciało, ponieważ jest tak, Dino... <laughs> Nie wiem. Jarosław, stary Jarosław, yy, Sławno magazyn. Co? To ja może poza odcinkiem weźmiemy Sławno magazyn. Ja tylko jeszcze pokażę, jak wygląda ta nowa przyczepa. W ogóle to powinno się chyba otwierać. I chyba zakończę film. Oczywiście w piątek wstawię, bo teraz nie mam czasu. Aha!
Co? A dlaczego ja... Coś tu chyba, coś chyba z tymi przyczepami zmienili, bo chyba jeszcze były takie na dwa kontenery. Chyba że to jakieś inna. Ale no nie. L P C... Dobra. Chyba postanowili zmienić. Prawdopodobnie. Postanowili sobie zmienić przyczepy. A to już film możemy w sumie zakończyć. Myślałam, że, chyba, że to była jakaś inna przyczepa, bo to jest sławne Dino. No dobra. To chyba wystarczyło ten film skończyć. To nara.